Myślałeś kiedyś nad tym, co dają i do czego służą raile deskorolkowe? Jeżeli tak, to ten film jest właśnie o tym. Także cześć, Artem z tej strony i w tym filmie dowiesz się wszystko, co musisz wiedzieć na temat railsów deskorolkowych. Także bez zbędnego lecimy z tematem. No to tak. Raile deskorolkowe są to dwie cienkie szyny produkowane z wytłaczonego poliuretanu, które wkręca się do deku. Pozwalają one na lepsze slajdy, choćby do ich dłuższego utrzymania na podniszczonych murkach, krawężnikach, rurkach i tak dalej. Railsy służą również po to, aby nie zdzierać grafiki swojego deku. Gdy mowa o rodzajach railsów, to nie ma ich zbyt wielu, dlatego że wyróżniają się jedynie kolorem oraz długością. Lecz rozmiar nie ma aż takiego znaczenia, ponieważ różnią się one kilkoma milimetrami. W każdym razie, jak się te raile właściwie instaluje? Zakłada się je dosyć łatwo, ale trzeba zwrócić uwagę na parę rzeczy przy ich instalowaniu. Chociażby, aby ich nie zakładać na krawędziach, bo mogą odpaść, lub zbyt blisko, ponieważ slajdowanie na przeszkodach może być dla ciebie dosyć dziwne. Nie zapomnij również o tym, abyś nie montował railsów w miejscu, gdzie twoje kółka trą o dek przy skręcaniu, czyli tutaj. Gdy już zdecydujesz się je umiejscowić, to jedyne co potrzebujesz to śrubokręt krzyżakowy albo wkrętarkę, metr oraz jakiś pisak. Nim ruszysz, to oznacz miejsca, gdzie twoje raile mają się znajdować. Standardowa odległość od krawędzi deski to 3 cm. Możesz również umieścić je niedaleko środka, albowiem pozwoli ci to na podniesienie deku podczas wykonywania slajdów. Samo wkręcanie railsów nie jest aż tak skomplikowane, jak ci się wydaje, bo jedyne co musisz zrobić, to umieścić raila w miejscu, które ustaliłeś, po czym włożyć pierwszą śrubkę do raila i wkręcić ją tak, aby śruba zaczęła chwytać drewno. Zaraz potem kolejny wkręt umieść na przeciwległym końcu railsa, żeby nie ruszał się podczas wkręcania środkowych śrub. Pamiętaj o tym, by wkręty nie wystawały poza raila, ponieważ oznacza to, że śruby nie są całkowicie osadzone w drewnie i niszczy to przeznaczenie railsów. Na koniec dodam, żebyś pamiętał o tym, że śruby w railsach po jakimś czasie będą się same odkręcać, a w najgorszym przypadku mogą nawet wypaść. Także miej to na uwadze i dokręcaj te śrubki co jakiś czas. To tyle. Twoje railsy zostały zainstalowane. Podsumowując ten materiał, railsy deskorolkowe jest to bardzo fajne akcesorium do deski i jeżeli wykonujesz dużo slajdów oraz grabów. Ich cena to jakieś 60 zł w zależności od firmy, więc wydaje mi się, że to nie jest aż tak dużo. Aczkolwiek gdy nie katujesz aż tak dużo slajdów, bądź nie zależy ci aż tak na grafice w twoim deku, no to railsy nie będą ci potrzebne. No cóż, także to wszystko w tym filmie. Jeżeli ci się spodobał, no to daj pałkersona w górę. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie railsów deskorolkowych, no to podziel się nimi w sekcji komentarzy. Także to tyle, trzymajcie się, no i cześć.